Witam wszystkich w nowym filmie na moim kanale. Zmiany, zmiany. Jak widzicie, są drzwi. Może to błąd, może nie błąd. W każdym razie drzwi są już zamontowane. Zamówiliśmy sobie drzwi. Fachowo się nazywają bezprzylgowe. Ja bardziej mówię drzwi z ukrytym zawiasem. Zawsze takie chciałam mieć i w nowym domu spełniłam sobie to marzenie. Tutaj jeszcze taką opaskę założymy, ale to jak będzie wykończona łazienka. O, właśnie tę opaskę. Tutaj jesteśmy właśnie w pierwszej łazience. Saneczki, felgi <laughs> letnie. Zaczęła nam chodzić właśnie pompa ciepła. I powiem Wam, jak na razie jest ustawione na 16 stopni. Termometr pokazuje jakieś 14. I już w kurtce za ciepło. Taka temperatura się od razu zrobiła. O, 16 stopni już jest. Troszkę tu przyjechałam przewietrzyć, bo tu rolety pozasłaniane. Tak jak widzicie. Bardzo cichutka jest ta nasza pompa. Troszkę tu powygrzewamy, powygrzewamy. I kolejny etap łazienki. Łazieneczki, podłogi i praktycznie można zamieszkać. Psiaki się cieszą. Przyjechały tu dzisiaj ze mną. Co, Sanusia? Co, Nelusia? Cieszycie się z nowego domku? Tak? Fajnie tu będziecie miały. Do przodu, do przodu. Z końcem roku kończymy. Już na wielu robotach i zaczynamy w nowym roku. Sanusia, nie łap muchy. I w nowym roku zaczynamy. Klimatyzacja <laughs> w lecie. Wiatraczek. Czuć chłodem, czuć.
Tutaj w kotłowni muszę Wam powiedzieć, że bardzo dużo miejsca zostało. Tutaj przyszłościowo będzie druga lodówka w tym kącie. Troszkę muszę przemyć te kafle, bo znowu się zabrudziły. Także dużo, dużo miejsca tutaj wyszło. Mógłby być garaż w sumie dłuższy, ale po co? Więc tutaj będzie przestrzennie. Zawsze można coś jeszcze postawić. Także elegancko to wszystko wygląda. A co możemy zobaczyć od wczoraj z pokoju gościnnego? Słup z latarnią. Czuję się jak w mieście normalnie. Przyjechali dzień przed Wigilią w sobotę. Zamontowali tutaj 6 słupów. Normalnie asfalt niedługo będzie. Boczna droga, wieś i takie rzeczy. Nie ma to jak wieś. Piękna polska wieś. Sanusia, Nelusia. Cześć, Sanusia. Psiaki. Psiaki, kundlaki. Psiaki, kundlaki. Nelusia i Sanusia. Nie zjadaj nic, Sanusia. Psiaczki, kundlaczki. Sanusia! Sana! Sana! Sanunia! Co tam znalazłaś? Ogórka jeszcze? Z tego roku? Co tam, Sanusia, masz? Sana, chodź pokaż. Co masz? Chodź. Chodź. Sana.